Może nim zrobi parę pompek?
No, zrób pompki.
Wstawaj.
Sport to nie żart. Sport to samodyscyplina, to motywacja, to codzienna praca. Sport? Sport to życie. Codziennie rano o piątej trzydzieści budzę się. Pierwsza rzecz, jaką robię? dwadzieścia podciągnięć. Czwarta liga to nie żart. Zdobywanie sponsorów, awans do trzeciej ligi. W trzeciej lidze zaczyna się kariera. A w dzień trzeba pracować. Sprzedawanie gazet to żaden żart. To samodyscyplina. A po pracy? Do biegu.
Stop, stop, stop. Spójrz w górę. W górę! Po raz kolejny patrzysz w złą stronę.
Z twojej lewej! Max. Nigdy nie biegnę bez rozgrzewki.
Ja urodziłem się rozgrzany.
Stary, nóg nie czuję po tych sześciu godzinach treningu.
Spróbuj osiem.
Sześć razy w tygodniu po sześć godzin.
Osiem, osiem razy.
sto pięćdziesiąt gramów białka dziennie.
Pięć porcji warzyw i owoców. Ostatnio zjadłem pączka.
Nienawidzę mojej roboty. Wymyśliłem sobie taki pseudonim. John San.
Niezłe.
Byle do soboty.
Do soboty.
Na linię startu zapraszamy zawodników startujących w eliminacjach do trzeciej ligi.